Cześć kochani, dzisiaj będziemy robić sernik Lotus, dlatego że Wy lubicie moje kulinarne vlogi, to pomyślałam, że specjalnie dla Was zrobię ten wiralowy sernik, o który mnie prosiliście, bo dostałam bardzo dużo próśb, także kochani, wszystko dla Was. Kochani, potrzebuję 70 gramów masła, bo musimy go rozpuścić, więc zanim to zrobimy, to sobie po prostu zważymy. No to sprawdźmy, czy to będzie tyle. Lepiej to sobie zważyć. Dobra, trochę jest za dużo, więc musimy ująć. 75. Dobra, jeszcze troszkę. Dobra, zróbmy dokładnie ten przepis. 65. No nie. Dobra, sprawdźmy teraz. 70. Równiutko. Jesteście świadkami, że jest 70. Teraz odstawię sobie to masło, będę go rozpuszczać, a w tym czasie sobie muszę zmiksować nasze ciasteczka. Potrzebujemy 160 gramów ciasteczek, więc sobie wsypiemy do Thermomixa, zmiksujemy. O, idealnie. Mamy 160 i teraz zamykamy naszą pokrywę. Jeszcze gdzieś tu przykrywkę miałam, ale pachną ładnie, takimi korzennymi ciasteczkami. Sprawdźmy, czy taki jest. O, idealne. Tak jak w tym przepisie. I teraz rozpuszczamy masło i czekamy. To ja sobie to odstawię. Troszkę nam skwierczy, więc można już wyłączyć. Ja sobie jeszcze tak podziabałam to masło na takie połóweczki, ala <laughs> polóweczki chciałam powiedzieć, ala połóweczki, żeby nam się szybciej rozpuściło. No już mamy gotowe. I teraz musimy to połączyć z naszymi ciasteczkami. Wsypujemy nasze ciasteczka. Nie chcę robić tego w Thermomixie, bo później będzie go ciężko umyć. Masło dodajemy. Rozpuszczone. I musimy to sobie ładnie wymieszać. Nawet tą łopatką możemy sobie mieszać. O. I to będzie, kochani, szło na spód. Mamy teraz taką ala tortownicę, na którą właśnie wyłożymy te nasze ciasteczka. I to sobie rozprowadzimy. Boże, jak pachną ładnie.
Kochani, ta pani na nagraniu miała troszeczkę mniejszą, ale u nas też jest w porządku. Teraz, kochani, robimy ser. Ale micha, łopanie. Ale musimy sobie wszystko zważyć, więc najpierw bierzemy nasz twaróg z piątnicy. 650 gramów tego naszego twarogu. Dobra, jeszcze raz sobie starujemy wagę. Matko, jak mi strzeliło w kościach, słyszeliście? Kurde, to lecimy, jak 650 to białko można dobić nieźle. Tu jest kilogram, to prawie całe opakowanie będzie. Jeszcze troszkę. Równiutko. Proszę bardzo, 650 jest, jest.
Halo, coś ty to pozamawiała.
Święty Mikołaj, tylko te pudełka, może w tych pudełkach ich dam, ale pokażę Wam, co zamówiłam. Proszę panią operator. Tu mamy tak, do Rytlowa mamy, do schroniska karmę. Z Animondy. Tutaj są paczki, więc to po prostu w pudełkach im pozawożę, a później się adres zdejmie.
Ojej. Mieć siłę.
Trzeba mieć siłę. Jeszcze mamy tu następną paczkę.
Ojej.
Mamy. Tu mamy Dolinę Noteci. Tyle paczek. O.
Mhm. Fajnie.
Pewnie, że fajnie. Niech pieski jedzą. Trzeba pomagać. O. Święty Mikołaj od nas. Karmy 15-kilowe. Ja nie wiem, czy te pudła się zmieszczą. Chyba trzeba wyjąć z tych pudeł.
Chyba tak, bo
Zaraz zobaczymy. Panowie byli tak uprzejmi, że mi tu wnieśli. <laughs> Najlepiej tam potem się do nich złościł. Mówią, co się złościsz, jak to dla ciebie? A ten drugi mówi, on by przez rok to jadł. Mamy Brita, więc to też sobie tu wsadzimy. O, jedna karma. Następna. Chicken. O Chryste. Jedni zamawiają dynię na dach, drudzy karmę dla psów. Każdy ma jakieś priorytety. <laughs> O, jeszcze jakieś smaczki dostaliśmy. Dla psiaczków. To moim dam. Żeby spróbowały.
Tu mamy też dwie torby, więc też sobie tu włożymy. Mama jest dobra. Tu też chicken. Holender. Dzisiaj siłownia. Żeby mi samochód nie siadł.
Za duże obciążenie.
O Chryste. I ostatnia! Dobra, kochani, była chwila przerwy. To teraz tak, dodajemy jajko. Jedno od naszych kurek kochanych. 80 gramów cukru, więc sobie starujemy. Ale wszystko dzisiaj idealnie. Musimy jeszcze, kochani, sobie odmierzyć śmietankę. 80 ml. Ha! Ha! Ręce kucharza. Nasz krem musimy rozpuścić, więc do tej miski wlejemy sobie wodę. Myślę, że nie pęknie. Odkręcamy. Uuu, ale pachnie. I wkładamy. Módlmy się, żeby nie pękło. No jest dobrze. Kochani, ładnie nam się to rozpuściło, ale jeszcze chwilę poczekajmy. Nie pękł słoik. Jeszcze była dolana raz woda, ale słoik był zahartowany. I zamówcie sobie dwie paczki tych ciasteczek, bo jedna Wam nie wystarczy. O, jaka płynna konsystencja. Dobra, to teraz dodamy do tych naszych składników, tylko sobie po prostu zważymy, bo ten słoik cały nie wchodzi. Dodajemy 150 gramów, tylko żeby się nie oparzyć. Idealnie. Dobra, kochani, zaczynamy naszą przygodę. Najpierw wolno, żeby się to wszystko ładnie połączyło, a później będzie szybko. I teraz dodajemy naszą śmietankę.
Ok. I musi być taki puszek. Teraz, kochani, nastawiam piekarnik na 175 stopni i czekam, aż się nagrzeje. Dobra, przełożymy teraz tą naszą masę. Ale pianka, to musi właśnie taka pianka wyjść. Nie no, ten przepis to jest prosty. No i tutaj nie ma nic skomplikowanego, wszystko jest jasne. Dla takich laików jak ja. Ale mega fajne, kochani. To oczywiście można wylizać, bo jakbyście nie wylizali, to jest grzech. Jutro wchodzę na catering, <laughs> to jutro już nie wolno mi tego jeść. Ale dzisiaj jeszcze zakończmy ten dzień <laughs> ucztą. Kochani, to będzie robione w naszej kąpieli wodnej i <laughs> tym razem będzie kąpiel wodna. Więc po prostu wsadzamy na sam dół i będziemy piec w 175 stopniach 15 minut. A później będziemy, kochani, momencik, ja sobie to zaniosę. O, dobra, zamykamy. 170 to jest już ustawione i przez 15 minut, więc weźmiemy sobie jajko, ustawimy sobie ten czas, a po tym czasie będziemy, kochani, musimy ustawić na 120 stopni i piec przez 90 minut. Ja mam tu takie jajko i czekamy. Kochani, sernik wyjęłam z piekarnika. Teraz go muszę odpiąć z tej ala foremki. Poczekać, aż troszeczkę wystygnie i wstawić do lodówki na 8 godzin i później trzeba zrobić górną polewę. Kochani, przechodzimy teraz do części końcowej, czyli musimy nasze ciasteczka, otwieram nowe opakowanie, bo ktoś tu 5 ciasteczek podkradł, nie wiem kto, nie wnikam, <laughs> ale nic, wrzucamy po prostu połowę naszych ciasteczek, bo będzie nam potrzebna taka posypka, więc to tak na oko wrzucamy. O. Mamy gotową posypkę. Teraz czekamy tylko, aż nam się woda zagotuje, to ten kremik się po prostu poleje ładnie na nasz sernik Lotus. Kochani, przyjechała ekspertka. No jak, mamuś?
No, wygląda.
Zobaczymy.
Na razie, no fajnie.
Fajnie, bo ona miała, ta pani, tam Ci pokazywałam na filmiku, ona miała troszeczkę mniejszą tą foremkę.
Mhm. No, dobrze by było tak jakby zaznaczyli.
Polewamy. Polewamy, kochani.
Ja jak coś robię w kuchni, wyganiam mamę, mamy w domu nie ma. Bo wtedy się o wszystko człowiek chce pytać, a tak to jest po prostu sam na siebie skazany. Widzisz, tutaj niedługo to otworzę, kurde, cukiernię w mojej miejscowości. Jak nie pójdzie sprzedaż, to będę zganiać na małą liczbę <laughs> mieszkańców. I tyle.
Też fajnie można, o.
No. Kurde, ale nie?
Tak dekoracyjnie fajnie wygląda.
Super. Trzeba jeszcze zdjęcie zrobić ładne.
No, wypadałoby.
Kurde, no i co? No i co?
No, no, no.
Hejterzy? No i co?
Zaraz zobaczymy, jak smakuje.
<laughs> Chcielibyście zjeść, nie ma. Dam tylko widzom. <laughs> Hejterom nie daję. No i co? Ma się to coś. Wołam tatę, a ty czyń mamusiu honory i każdemu po kawałeczku ukrój.
Ono dopuściła mnie.
<laughs> Tatuś, chodź.
No patrzcie.
Idzie tata. Idziemy próbować. Chwila.
O.
Wow, ale piękny wyszedł. Zobaczcie, kochani. Wow. Jezu, piękny.
Następny. Zobaczymy, co to za delicje.
No. Kochani, kochani. Matko Chrystusowa.
Ale
Czy ja w cateringu będę mieć takie rzeczy?
nie wiem.
Palce lizać.
Bardzo dobry. Pyszny.
Obłęd, totalny obłęd.
A powiem ci,
To Ewa to piekła.
taki delikatny, aksamitny, nie?
No, wszystko sama. Powiem wam, że bardzo słodki, ale wiecie co?
Bardzo dobry.
W jakiejś dobrej cukierni aż się prosi. Nie? Nie no, w cukierni aż się prosi, żeby coś takiego wprowadzić, kochani. To jest tak pyszne, to jest tak obłędne.
A mogę dostać jeszcze jedną porcję?
Gdzie? Jeszcze nie zjadłem jednego, już też drugiego.
On się woli po prostu zabezpieczyć. <laughs> Pyszne, no kochani, co mamy wam powiedzieć? 10 na 10.
Sama się oceniła.
10.
<laughs> Ale dla mnie trochę za słodki. Już mi tak słodko. Może po tych próbach wszystkich tutaj.
No, bo jak wiesz, dla mnie bardzo dobre.
Ja się tu No dla mnie też.
Słodziutki jest.
Bardzo dobry.
Bardzo dobry. Patrz. No. Tak, to nie dla was, to nie smaczki dla was.
To nie smaczki. No dobrze.
To są smaczki dla nas.
Bardzo dobre.
Dziękuję, że mnie zachęcaliście do zrobienia tego, bo jest naprawdę obłędny. Kochani, będę robiła teraz dla mnie i dla mamy herbatkę taką, która jest w maku, bo nasza Wicka, dwie nasze Wicki w sumie, wysłały mi polecajkę, a dokładniej ten syrop, który podobno używany jest w McDonaldzie. I on podobno robi całą robotę, także sprawdźmy to. Nie mam niestety takiej herbatki, jak jest w maku, bo tam jest Earl Grey, ale to nic. My sobie użyjemy Dilmy. Ja mam Dilmę, ale wiem, że jeszcze tutaj są jabłuszka. O. I najpierw zaparzymy herbatę, a później dodamy jabłuszka. Ciekawa jestem. Szkoda, że nie mam takiej samej herbatki. Zrobiłam zdjęcie, ale nie zdążyłam zamówić. Ale to chyba bez różnicy, nie? Jak myślicie? Podobno ten syrop robi największą robotę. Ja tu się rozpędziłam, kochani, i zdejmuję skórkę. A skórki nie trzeba zdejmować, bo tam jest ze skórką. A to nic. Damy takie kawałeczki. To się zje. Sprawdzimy jabłuszko. Pyszne. Ale słodkie? Nam patrzyłam, to są tylko jabłka. Troszeczkę poczekamy, aż się ta nasza herbatka zaparzy. Dobra. Wlewamy nasz syrop. Nie wiem ile. Poczekajcie, powącham. Ej, rzeczywiście on tak pachnie jak w maku. Dobra, jeszcze tutaj. I do tego jabłuszka. Mamusiu! Chodź, spróbujesz!
Pachnie? No rzeczywiście.
Jak w maku?
No.
Ja też już spróbowałam poza kadrem. Jak w McDonaldzie.
Jadź.
Jak tam ktoś polecił? Dwie Wicki nam poleciły. Dziękujemy.
No pyszna, dziękuję.
Kochani, przyszło do mnie moje śniadanko. Jest to pieczona owsianka daktylowo-czekoladowa, proteinowa. Do tego jest jogurt z miodem proteinowym i melonem. Także od dziś zaczynam dietę cud. Także jestem na 1800 kalorii, mam 5 posiłków, a dieta jest to Active Pro. Dla aktywnych osób, takich jak ja.
Jakie cuda, nie?
No i co?
Kochana. Pyszne.
To ta pieczona owsianka? O, patrz, <laughs> masz koleżankę na dietę.
Kochanie. Spróbujemy melonka, bo ogólnie ja nie lubię. No, melon to ciężko mi ocenić, bo ja nie lubię melona. Ale to nic. Ale to bardzo dobre. Fajnie. Wzięłam drugie śniadanko. Ho, ho, ho. Chcesz spróbować?
O, widzisz. Nie, dziękuję, ja już jestem po śniadanku swoim.
Ja to jestem, wiesz,
Ja jadłam halibuta dzisiaj.
halibuta w serce w buta.
<laughs> No co ty nie powiesz, no.
To jest twoje powiedzenie, dlatego się śmieję.
<laughs>
<laughs> Pyszne. Smacznego.
No to smacznego jedz.
Dziękuję. Ale tu jest magicznie, kochani. Właśnie jadę do schroniska zawieźć karmę. Boże, ale pięknie. Wspaniale. Taka cudna jesień. Dziś jest taka ładna pogoda. Wczoraj to był taki deszcz u nas, no ale ten deszcz też jest potrzebny. Wiadomo, może grzyby będą w lesie. Zobaczcie, kochani, z kim ja dzisiaj idę. Idę z Azją. Azja jest już po sterylizacji. Polubiłyśmy się z Azją. Tak, Azja? Zadowolona, taka siedziała sobie w budzie, smutna. A jak zobaczyła, że pani idzie do niej ze smyczą, to od razu wyskoczyła jak szalona. Już może chodzić. Już w ogóle pani mówiła, że dochodzi do siebie, także na spokojnie można spacerować. Azja, chodź do mnie. Chodź, ojej, jaki pocieszny psiak, jaki pocieszny psiaczek. Śliczna jesteś, tak? <laughs> Idziemy. Dobrze. O, jaka ty jesteś sprytna. Kochani, karmy zawiezione. Ja zjadłam sobie drugie śniadanko. Już Wam mówię, co miałam na drugie śniadanko. Miałam naleśnika z kurczakiem, z mozzarellą i pomidorkiem, a to był naleśnik szpinakowy. Powiem Wam, że naprawdę dobry. Pomidor taki sobie, dlatego że to teraz nie czas na pomidory. Nie nagrałam, bo już zjadłam, bo tam sobie po prostu no nie było czasu, żeby to pokazać, ale pokażę Wam, co mam na obiadek. Także no, powiem Wam, że na razie smaczne. Na razie smaczne. No i przede wszystkim muszę pilnować tych godzin, żeby się nie rzucać, żeby się nie objadać, bo u mnie to jest tak, że potrafię połowę dnia nie jeść, a później na przykład się rzucić i to na słodkie. I człowiek tak łapie niezdrowe rzeczy. A tak to będę miała przynajmniej zbilansowaną dietę. Kochani, na obiadek mam filet z indyka w sosie słodko-kwaśnym, ryż z kurkumą i chili. I do tego jest brokuł z sezamem. Ja sobie to podgrzeję, żeby mieć po prostu ciepły posiłek i to ma kalorii. Zaraz sprawdzimy.
420 prawie. No, robimy próbę razem z Wami. Ja już sobie zagrzałam.
No i?
Indyk bardzo dobry. Wszystko dobre.
Dobre wszystko?
Bardzo pożywne. Jezu, najlepszy jest ten indyk z tym sosem.
O.
Bardzo dobry.
A ty, bo ty mięsowa jesteś.
Ale musiałam pół godziny poczekać dłużej, bo nie byłam głodna jeszcze. Troszkę więcej soli. Ale tak to wszystko dobre.
Wszystko dobre. Do smacznego.
Dziękuję.
Proszę jeść spokojnie.
Także kochani, jeśli taki vlog Wam się podobał, to lajkujcie, komentujcie i co, mamuś?
Oraz subskrybujcie.
Żeby być na bieżąco z innymi vlogami. Pa i smacznego obiadu Wam życzę.
Pa, pa.